Cześć, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z gry, <clears throat> która kiedyś już była. Większość pewnie nie pamięta, ale kiedyś była. I zaczynam od startowego, ale już podbitego miejsca. Ile mamy? Mamy 1000, więc lecimy na nową mapę. Myślałam ogólnie którą, ale chyba pójdziemy na to. I wystrzel. <clears throat> I lecimy na nowe miejsce na planecie Serpulo. Mamy dużo zasobów. I lecimy. Really? Aha. Czy jak wrócę tu, to będę mógł sobie zabrać dodatkową ilość miedzi? <clears throat> Proszę. Nie. Czekajcie. Szkoda, <clears throat> że tak to wychodzi. Dobra, trzeba zabrać. Nic nie poradzę. No, chciałem tam pójść. Nie wyszło. Nie wiem w ogóle dlaczego. Ale no.
Będziemy musieli długo zaczekać. Albo się spróbuję dołączyć. Gdzieś nie opłaca, patrząc na to, gdzie jest najbliższe. No. No po prostu poczekamy. Kurde, no zepsuło się już na początku, nie? Trudno. Nie będziemy mogli zrobić tej mapy. Weź pozostawiaj już. Nie będą one opłacalne. A idziemy w ilość. Hurtowo. Hurtowo, całodobowo. Pyk. I leci, leci. Ile jest? Pół tysiąca. Szczerze to mogę sprzedać to. Dostanę sporo? Pewnie... No, jakieś 10. Jak sami widzicie, już mam wszystko ogarnięte z tej mapy. Ale niestety z późniejszych map jeszcze nie mam ogarnięte. Dobra, czekajcie chwilę. Ja wrócę do was, jak już będę mieć 1000, tak? 1000 potrzebuję do wystrzelenia? 800. No to za chwilę do was wrócę. Dobra, mamy już 800. I dostałem wiadomość, że się zepsuł tamten wystrzel i tym razem bierzemy max. O, zapomniałem przecież o tym, że tu można wziąć max, żeby sobie więcej móc porobić rzeczy. Jezus Maria, no nie, no nie rób. Chcę poziomu grać. Dwa filmiki. Jeden filmik. O. Tu mamy mniej. Ale będzie łatwiej chyba. Dobra. Robimy pyk, pyk, pyk. I I don't know, gdzie będą lecieć te bobaki.
Z czym to się wiąże? Z krzemień? Z krzemień? Nie, to jest miedź. To jest miedź. To jest ołów. Ja nie chcę owołu. Chcę... O. Węgiel. Dobra, no to budujemy. Pyk, rdzeń. Pyk, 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 pyk. Czy to możemy zrobić taki mini, mogę powiedzieć, murek z nich. Nie jest to zbytnio opłacalne kalkulować to, ale będziemy mieli bardzo dużą obronę. Z tego, że ja to będę teraz budował jakieś 5 minut. Ale dobra. Zamrożony las. Czyli na razie to jest maksymalne, co mamy. Czyli muszę, tak, co muszę odblokować? To ja nie odblokujemy. Nie, metaszkło nie. Krzem. Nie było krzemu. Węgiel. Czyli ogólnie badamy węgiel. Tak? Tak. <clears throat> No. Bo to anulujemy. Pyk. Niszczymy. I shield. <clears throat> Mamy 2 minuty. Rdzeń na razie powinien przetrwać. Bo mamy miedziane mury, które no jednak są dosyć mocne, więc powinniśmy na razie przetrwać pierwsze, nie wiem, 5 rund. Potem się już zainwestuję w ogromny mur. I wydaje mi się, że będę chciał tutaj zrobić taki gród jakby. Że wiecie, że otoczony mur i ten. Tylko że to nie będzie do końca działać. Nie chcę. Chciałam pokopać węgiel, tylko że nie mogę pokopać węgla. Aha, ja tak mało generuję.
No już napełniło. Powinno więcej generować. No ale to nie był dobry plan. Dobra. Tu suniemy. Jezu, jak leci. Leci kaska. Jezu, nie to. Dobra. Mamy mniej więcej. Czyli dobrze mi się kojarzyło z tamtej strony. A my idziemy spróbować ogarnąć wungiel. Pyk. Lecą. No. Takie robimy fikumiku. Leci. Pyk. Uwaga. Pierwszy wungiel będzie za 3, 2, 1. Leci wungiel! Wungiel leci. <clears throat> A my odblokowaliśmy parę ścieżek. A dokładnie dwie. Czyli prasa. O jest. Grafitowe prasy.
Pamiętam. Generator spalinowy. O Jezu, tu będzie ta elektrownia. Przecież to będziemy musieli jeszcze w elektrownię iść. Przecież. Nie starczy mi czasu, ale będzie można zbudować dwa murki duże. Pyk, pyk. Buduj szybko. Będzie trzeba zbudować gdzieś ten. Te ogromne. Brakuje mi ołowu? Bierze ołów. Tu jest w ogóle dużo węgla. Mogę sobie tu węgiel też zbudować. To tu zbudujemy grafitowe prasy. Bo grafitowe prasy potrzebują wody. Chyba. Pyk. I pyk. Nie, nie, nigger. Dobra. Leży skibidi. Nie, nieźle. Trzeba to przebudować. Jak to przebudować? Budujemy tu murek. Pyk. I na razie zbudujemy to tak. Zużyjemy ogromną ilość miedzi. I ogólnie mogę wam powiedzieć, że miedzi to my zużyjemy ogrom. Węgiel jak widzicie powoli, powoli generuje. I na spokojnie będziemy sobie generować. I mi się wydaje, że gdzieś dojdziemy może do piątej maksymalnie rundy. Bo one, jak widzicie, mega długo trwają. I nie wiem, czy ja dobuduję miedziany mur. Ale nareszcie będziemy mieć healery. Pewnie pomyślicie sobie, Szafir, ale co ty mówisz? Będziemy mieli w końcu działka uleczające. Przez to, że będziemy mogli budować swoje elektrownie. Tylko że do elektrowni będziemy potrzebowali węgla. Węgla jest mało. Przez co elektrownie będę musiał być daleko. I będziemy musieli długą trasę robić. I jest fala. A co się z tym równa? Że będzie coraz ciężej to ogarnąć. Akurat to jest ogólnie jeszcze dosyć łatwa mapa. <clears throat> Ale no. Na tej ogólnie mało grałem. Ja grałem zwykle na tej pierwszej. Co pokazywałem wam. Kończymy murek. O! Jezu, Jezu, Jezu. Skittles. Dobra, zdech. Nie no, perfekto. Można ogólnie zacząć już inwestować w te fabryki. Tylko że bardzo ile my mamy węgla? To nie wiem, czy ja chcę. My tam zrobimy maksymalnie dwie fabryki. Dawaj, kończ to. Usuwamy to. Pyk. On w ogóle strzela? On chyba nie strzela. To niech to usuwa. <clears throat> No. To jest jeszcze sporo węgla. On ma amunicję, ale on nie strzela. <clears throat> Dobra. Generator spalinowy czy grafitowa prasa? Znaczy chyba to. Węzeł. I naprawiacz. To jest bateria. Aha, brakuje nam jeszcze 90 ołowi. No tak, bo ja przecież nie mam generatora ołowi. Ja nie mogę, ale jestem big brain. <clears throat> A to budujemy ten oto. A nie, nie zbudujemy tego oto generatora. Ty. Where's... Jezu, ile to jest węgla. No trochę daleko. No właśnie to jest to. Dobra, tu się dociągamy. Fabryka. Na szybko robimy fabrykę ogromną. Nie wygląda ona dobrze, nie? Ale to nie o to chodzi, że wyglądała dobrze. Nieoporowa farma. Chyba, że jest piąta runda i na razie idzie dobrze. Ile to ma HP? No mało ma to HP. Trzeba zrobić uleczacz. Tylko niech to dolatuje tam. Tylko gdzie to trzeba umieścić? Nie, to się umieszcza tu.
Ej, a co jakby zrobić generator spalinowy tu? I zrobić pyk, pyk. To do góry. Mamy wyjście mocy. Węzeł prądu. Węzeł prądu. Widzicie? Prąd już. Nie, nie tacy biedni. Na naszym Podlasiu już prąd mamy. I naprawiacz. Może zrobimy tak. Nie chciałem dwóch. No, strasznie dużo baterii żrą. Ja nie chcę dwóch. Chcę drugi tu. Czekaj, ale no ja nie chcę. Zabierz mi to. To anuluj. To pyk. No dawaj. <clears throat> Aha, bo to jest za zasięgiem tego. To węzeł prądu. I healer. Ulecza, ulecza. Prąd jest, prąd jest. <clears throat> Prąd mamy. Czego jeszcze potrzeba? <clears throat> Sorry za kaszel. Kurde. Kurde, to już jest wszystko na inne te mapy. Czyli my już jesteśmy na końcówce odkrywania. W sensie, no tu jeszcze będzie pewnie z 50. Ale tak przecież jeszcze grafit. Co potrzebujesz pod grafit? Kratery? Nie wiem. Dobra, budujemy grafit. To healuję, tam budujemy grafit. Jeszcze na koniec odcinka. Pyk.
Aha, bo ja też tego nie odkryłem. Trzeba jeszcze dużo? Dobra, mam. Nie, 16 ołowia jeszcze potrzebuję? No szybciej ołowie, leć, leć ołów. Leć, Sebastian. Serniczek. Jest. Grafitowa prasa. Okej. Czyli najlepiej grafitową prasę będzie zbudować tu na górze. Tak w ogóle, czemu ja jeszcze nie zrobiłem tego? I tego. I don't know, czemu ja tego nie zrobiłem. Dobra, fabryka. Brakuje mi nadal. To już 7 fal. Mi się wydaje, że my to przetrwamy. Ja ogólnie mega dobrze zacząłem grać. Patrząc na to. A co jakby zrobić prasę grafitową? Zrobić... Nie, no to jest OP. Zbyt OP. Prasę grafitową zrobić tu. Nie tu. Nie tu. Tu. I teraz zrobić tak. Pyk. I mam pierwszą prasę grafitową. Szybko. A nie, w sumie się nie muszę śpieszyć. Wszyscy się zatrzyma. Pyk. Teraz co robimy? Gdzie jest węzeł? Nie. Sortownik? Nie. Rozdzielacz. O.
Teraz to niszczymy, tak, to niszczymy. Budujemy, budujemy i to. I teraz fabryki i grafitowe prasy. Dwie. Oczywiście nam... O nie, starczyło nam. Dobra. No to teraz tak. Pyk, pyk. Że wciągnąłem się w tą grę. I pyk. Dobra. Kończymy tą falę. I kończę odcinek. Ale mamy prąd. Teraz zdechliśmy. Jak widzicie, no mega mocne są te postacie. Ile one mają HP? Jezus Maria. Nie. Kurde, dobra. Wiecie co? Budujemy jeszcze. Healery. To jest healer. Ciąg w to, że one giga hyper dużo zużywają tego. Mnie to wali. Mamy jeszcze wyjścia mocy dużo. Moc minus 30. Moc minus 30, serio? Z czego on to robi? Z węgla. Dobra, to tym się zajmiemy jutro. A, na ten odcinek to już koniec. Cześć i pa!